Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Wodnika na marzec 2024. Rozpoczynamy w ten sposób. Ósemka mieczy, ósemka monet. O, jest wzrost wibracji, proszę bardzo. Trójka buław, to już jest drugi tydzień. Piątka kielichów. Siódemka monet. Rycerz kielichów. Chyba jednak trochę wyżej. O, bardzo ładnie. Karta świata. Dziesiątka monet. O, jaki piękny jest ten trzeci tydzień. W przeciwieństwie do tej karty, o której zaraz powiem, bo to wynika z Was, tutaj z Waszego myślenia, więc ja tu muszę trochę paternoster <laughs> powiedzieć coś, nie coś, jakieś 10 przykazań czy coś, no coś tam muszę powiedzieć. Teraz tu, o, ten czwarty tydzień też ciekawy. Bardzo ciekawy. No trzeci i czwarty tydzień jest bardzo ciekawy, tylko nie wiem, jak ja to pomieszczę. Tyle dobrego, to aż się nie chce zmieścić. Tyle dobrych rzeczy. I ósemka mieczy, no cóż. To są twoje myśli, one tak wyglądają i one ciebie ograniczają, ponieważ masz jakieś przekonania, które są szkodliwe dla ciebie, więc tutaj no, trzeba te przekonania zmienić po prostu, czyli zmienić programy umysłu, bo umysł się programuje tak jak komputer, więc jeżeli jakiś program jest niedobry, trzeba go usunąć i w to miejsce wprowadzić inny, bo jeśli masz zafiksowany umysł, no to nie widzisz rozwiązań i tak to tu wygląda, że tak siedzisz, myślisz i nic nie możesz wymyśleć. Oczy masz zamknięte, zasłonięte opaską. Trzeba tą opaskę zdjąć z oczu, ale to jest symboliczna opaska oczywiście, więc tutaj trzeba po prostu inaczej patrzeć na sytuację przede wszystkim, inaczej patrzeć, może nawet odwrotnie. No i przede wszystkim odfiksować się, to znaczy, bo jeżeli masz zafiksowany umysł, to po prostu nie widzisz rozwiązań, nie widzisz potencjałów, nie widzisz możliwości, a te możliwości tutaj przecież są, bo tu widać, tu, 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 pełno możliwości widać, nawet i na tej karcie takiej bardziej smutnej tam też widać. Tylko tu trzeba się przeprogramować troszeczkę inaczej, zacząć myśleć, zmienić schematy myślowe. Zmienić schematy myślowe na takie bardziej korzystne po prostu, żeby się odblokować, bo to jest pokazane tu jako blokada. Oczywiście ta blokada może z zewnątrz też przyjść, ale jako odzwierciedlenie tej sytuacji, którą masz wewnątrz, bo rzeczywistość jest lustrem, tak? Więc najpierw trzeba się odblokować od wewnątrz, czyli ze strony umysłu. Tu może się pojawić jakaś sytuacja ograniczająca, ale tak jak mówię, możesz od niej odejść. Oczywiście wymaga to jakiejś decyzyjności, jakiejś odwagi czasem. Jest to więc lekcja odwagi, ale także lekcja, bym powiedziała, Kreatywności, bo ty możesz tu sobie coś wykreować. Niby nie masz możliwości, ale możesz coś... Właśnie dlatego może nie masz tych możliwości, czy tam nie widzisz ich, bo one są de facto, ale ty ich nie widzisz po to, żeby cię to nauczyło kreatywności, żeby tam sobie coś wymyślić, żeby coś wykreować. Tam, gdzie są ograniczenia, z reguły są też możliwości, tylko tu właśnie polega problem, że nie zawsze je widzimy. No ale potem przychodzi już moment pracy, tak? Czyli bierze się do roboty, no i wzrastają te możliwości. One tu tak widać, że wzrastają, coraz więcej tych możliwości jest. Czyli jak bierzesz się do roboty, no to już ta opaska ci z oczu spada, a jeszcze jak zmienisz te myśli, to już kompletnie blokady od ciebie odpadają. I stajesz się taką osobą, no, która naprawdę wie, czego chce, potrafi zrobić, co chce, potrafi osiągnąć to, co chce. Tu są już takie wstępne energie sukcesu. No, ten ostateczny sukces to jest w cesarzu, tak? I jeszcze tu jest dziesiątka monet, jak widać. Natomiast tu już te wstępne energie sukcesu się też pojawiają, czyli tu już działasz z takim rozmachem, można powiedzieć, z pewnością siebie, już wychodzisz z tych ograniczeń ewidentnie. Nie trzymają cię one w jednym miejscu, tylko po prostu działasz, w tym kierunku, w jakim chcesz, robisz to, co chcesz. Jesteś postrzegany nawet jako osoba atrakcyjna, osoba, która ma jakąś charyzmę, ma coś przyciągającego. Przyciągasz ludzi, patrzą się na ciebie jak na obrazek, bo tutaj no coś już widać, że coś sobą reprezentujesz. Tu wcześniej też reprezentowałeś, czy reprezentowałaś sobą bardzo wiele, ale twoje poczucie wartości dopiero później troszkę wzrasta jednak, tak? Najpierw trzeba się pozbyć tych blokad umysłowych. Dobra, więc masz już, jesteś bez blokad. Na pewno wszystkich od razu się nie pozbędziesz, bo to nie tak łatwo, ale już tu tych najgorszych blokad się pozbyłeś czy pozbyłaś, działasz i jesteś zadowolony, zadowolona. Nowe potencjały podpływają. Tak jak ja mówiłam, że te potencjały to tu się mnożą dosłownie. Coraz to nowsze, coraz to lepsze, coraz to fajniejsze, ale zadowolenie już tu jest, bo już tu coś zrobiłeś czy zrobiłaś i już to zadowolenie jest, tylko chwilę jeszcze musisz poczekać na kolejne możliwości i no przestroga by była, żeby jednak skupić się na celu, a nie na pierdołach, bo tutaj się skupiasz na jakimś czymś, no być może na tym znowu po raz drugi, czyli na czymś, co tam ci się nie podobało, czy na tym, co cię nie zadowoliło, albo na tym, co cię ograniczało. No na czymś tu się skupiasz, nie na tym, co trzeba. I tu by była informacja, żeby się skupić z powrotem na celu, czyli tak działać jak ta królowa buław. Ona jest skupiona na tym, czego ona chce i ona to robi, ona to osiąga.
Ale poczekać to troszeczkę trzeba. No tu jest lekcja cierpliwości akurat. To nic złego, chwilę trzeba poczekać, to ci się nic nie stanie. <laughs> Jak chwilę poczekasz. No co dalej? Jedzie rycerz na białym koniu lub księżniczka na białym koniu, bo zależy kto słucha. Niektórzy wolą księżniczki niż rycerzy, bo to zależy jakiej płci i tak dalej. Więc jedzie ta osoba na białym koniu. To może być biały samochód na przykład. Jedzie z ofertą. Jaka to oferta? Przede wszystkim może być to oferta miłości, ale może być to oferta też inna, ale jest to oferta powiązana z radością i ze spełnieniem, z osiągnięciem celu, po prostu, z osiągnięciem celu, czyli to, czego ty chcesz, o, jako ta królowa buław, bo tu jesteś tak przedstawiony, chociaż to nie jest typowa może twoja energia, bo ty jesteś z innego trygonu, ale to nie ma znaczenia, tu pokazujesz się jako królowa buław. To nieważne, z jakiego trygonu jesteś. Tu jedzie do ciebie już, jesteś postrzegana, czy postrzegana jako osoba atrakcyjna. Jedzie do ciebie rycerz na białym koniu z tą ofertą swoją. Czy to oferta miłości, czy inna. Osiągasz cel, również jakieś osiągnięcie w materii. Jedno z drugim może być powiązane. Jesteś szczęśliwy, jesteś w harmonii, twoje cele są osiągnięte, no czego jeszcze więcej chcieć? A jednak dochodzisz do cesarza, czyli jednak jeszcze ambicje twoje są jeszcze wyższe, <laughs> bo aż do cesarza dochodzisz. No, skupmy się najpierw na tym. Osiągnięcie celu, co to może być? No coś, do czego dążysz, a jednocześnie zakończenie jakiegoś etapu i otwarcie się na kolejne możliwości, bo ja to mówiłam, że tych możliwości coraz więcej kolejne tu przychodzi. Tu przychodzi ich cała masa. Następuje spełnienie w materii, co może wiązać się z mieszkaniem albo z jakąś wartością związaną z firmą na przykład, czyli może biznes otworzysz, może twój biznes będzie tu dobrze prosperował. Chodzi o to, że jest tu jakaś wartość. Wartość taka nie tylko dla ciebie, może także dla twojej rodziny, czy dla współpracowników, bo zależy o co pytasz, o co ci chodzi tutaj, ale jest cel osiągnięty, zarówno cel w materii, jak i jeszcze jakiś inny i jest wejście w stan harmonii i równowagi, co jest wspaniałe, bo to są szczęśliwe energie. I znowu zakończenie jakiegoś etapu. Znowu, czy mi się tam coś nie włączyło? Nie, chyba nie. Zakończenie jakiegoś etapu połączone z transformacją, czyli jakaś zmiana tu nastąpi, ale to nie jest wcale zmiana na gorsze, bo tu jest cesarz, czyli no bardzo, bardzo dobra energia, jeśli chodzi o zaspokojenie czy potrzeb materialnych, czy rodzinnych, bo to jest karta ojcostwa, to tak samo będzie kobiet się też liczyło, tyczyło, czyli macierzyństwo też tu może być w tym, dlatego że to jest czytanie ogólne.
Więc to nie tylko chodzi o ojcostwo, także autorytet, czyli jesteś dla kogoś autorytetem, masz zaspokojone swoje potrzeby, masz duże poczucie wolności, decyzyjności, twoje decyzje są dojrzałe, przemyślane i podejmujesz nowe wyzwanie jeszcze, no bo ci jeszcze ciągle mało, masz niedosyt, to znaczy trudno powiedzieć, że niedosyt, bo tu masz naprawdę wszystkiego dużo, dużo i tych materialnych wartości, i tych niematerialnych. Natomiast chcesz, no wiadomo, że nie będziesz siedział na kanapie i patrzył w sufit, więc tu podejmiesz jakieś nowe wyzwanie, które wygląda bardzo obiecująco, bardzo ciekawie. Może to być związane z podróżą lub jakąś nową wiadomością lub jakąś nową szansą na działanie, na zrobienie czegoś nowego, bo tu chodzi o coś nowego. Czyli szansa, nowa możliwość, wielki napływ energii również jest z tym związany, napływ sił twórczych, czyli możesz mieć jakiś pomysł albo jakiś impuls do działania. Może to być podążanie za pasją, no najbardziej tak to się kojarzy w sumie. Podążanie za pasją, czyli za czymś, co ciebie porywa. Przesłanie. Aby miesiąc był piękny, należy go zacząć od pięknego sposobu myślenia. A ty tu dostajesz paternoster, bo nie masz pięknego sposobu myślenia na początku, natomiast później dostajesz pochwałę, bo zmieniasz swoje myśli, czyli transformujesz swoje myśli, swoje programy umysłu, zmieniasz też sposób bycia, sposób działania i dzięki temu ci się bardzo dobrze wiedzie. Czyli sam początek jest kiepski z powodu tych myśli, bo one nie są piękne. Te akurat nie są piękne. Jeszcze raz przeczytam, jak to było. Aby miesiąc był piękny, należy go zacząć od pięknego sposobu myślenia, czyli raczej takiego, no nie takiego. Tu się w tym momencie pięknie nie przedstawia i nie jest piękny w tym momencie, natomiast już później jest. Czyli zmiana myślenia następuje. Zdrówka życzę, do usłyszenia.